Arkadiusz Łakomiak. Katar. Oto bajka się zaczyna. Miała katar Katarzyna. Nos chusteczką wycierała, bo co chwilę psik kichała. Wkrótce zaraziła dziadka, później mamę, wujka Władka, ojca, brata i babunię i kocura, małą Sunię. Potem to już było z górki. Kichał sąsiad, jego córki, panna z dołu, student z boku, krótko mówiąc, wszyscy w bloku. Po nich zaczął kichać lekarz, strażak, burmistrz i aptekarz, sprzedawczyni i, uwierzcie, pozostali ludzie w mieście. Każdy sposób miał na katar. Ktoś po leki ciągle latał. Pewna pani z jednym panem jedli tylko bułki z chrzanem. Byli tacy, którzy rano smarowali nos śmietaną albo pili sok, kakao, ale nic nie pomagało. Kaśka tydzień poczekała i o dziwo wyzdrowiała. Niczym nosa nie leczyła. I tak bajka się skończyła.